Proszę bardzo.
Ja bym chciała.
Proszę bardzo.
Chciałabym zapytać, co konkretnie ma zawierać to podsumowanie, ten raport Mike'a Pompeo?
Nie wiem.
Nie wiadomo, tak?
On napisze raport, jakbym ja wiedział, to...
No nie, ale nie, mi chodzi o wytyczne. Czy on ma konkretnie
Proszę pani, raport ma zawierać ocenę tego sekretarza stanu, co Polska, między innymi Polska w tej sprawie zrobiła.
podsumowanie, tak?
No i jeżeli na przykład on napisze, że Polska nic nie zrobiła, tylko się tu miga, no to kongres wtedy zaproponuje jakieś śmiałe kroki. No, nawet nie śmiem się domyślać, jakie to kroki mogą być, ale no, mamy pewien precedens. Szwajcaria miała taki problem. W 90. latach chodziło o tak zwane martwe konta w bankach szwajcarskich. Bardzo wielu Żydów, głównie z zachodniej Europy, ale nie tylko z zachodniej, lokowało tam depozyty w szwajcarskich bankach. No i później Niemcy ich tu przywieźli, wymordowali i tak dalej. I nikt się tam nie zgłaszał, bo tu już ani spadkobierców nie było, ani nikogo. Więc to dlatego konta martwe. Ale te depozyty tam były i żydowskie organizacje przemysłu Holokaustu się do tego dobrały. I zażądały, żeby rząd szwajcarski nakazał bankom przekazanie tych depozytów im. No to rząd był zdumiony, a banki tym bardziej. No co, jak im? A ja niby dlaczego wam, prawda? A bo to jest własność żydowska. Nie, to nie jest własność żydowska, to jest własność tam Chaima, tam Cyngielmana, prawda, ale nie żydowska. No, to jak się zgłosi spadkobierca Chaima Cyngielmana, to my mu to damy, a wy nie. Ale no, rząd jedną rzecz zrobił, mianowicie wyliczył, ile tego jest. Nakazał bankom, żeby tam bez zdradzania tajemnicy bankowej, żeby podliczyli to. Okazało się, że jest 1,5 miliarda dolarów. No to wtedy organizacje przemysłu Holokaustu już nacisk zwiększyły. I może to by nie było takie brzemienne w skutki, gdyby nie to, że właśnie rząd Stanów Zjednoczonych ostrzegł Szwajcarię, że jeżeli nie nie wypłaci z tych martwych kont, to Stany Zjednoczone zamrożą wszystkie aktywa szwajcarskie na terenie amerykańskim i być może państw sojuszniczych. I rząd sobie wyliczył, że to by było <laughs> znacznie gorsze i wypłacił nie 1,5 miliarda, 15 miliardów. Także Polska, myślę, że jest jeszcze bardziej wrażliwa na tego typu naciski niż Szwajcaria. Więc zwłaszcza jakby śmiałe kroki zostały podjęte, to naprawdę wtedy Houston mamy problem.
Mhm. I kto z Departamentu Stanu mógłby jechać tam i żebrać?
No. Nie żebrać.
Znaczy no, znaczy no trochę tam zagrozić tym, że
Nie żebrać. Kazać, kazać, nie, to proszę pani, proszę państwa, no mamy przecież tu precedensy, przynajmniej dwa.
wystąpimy z NATO. Kto mógłby?
Pierwszy to jest nowelizacja ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej została uchwalona przez Sejm w 1998 roku. I na życzenie strony żydowskiej został tam umieszczony artykuł 55, przewidujący karalność tak zwanego kłamstwa oświęcimskiego, czyli każdą formę publicznego kwestionowania zatwierdzonej wersji historii II wojny światowej, a obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu w szczególności. O, to prawda, ta wersja nie jest taka ostateczna, bo no, ja już trochę żyję na świecie, ale to za mojego życia, 4 wersje, jeśli chodzi o liczbę ofiar. No to pierwsza to była 4 miliony. Potem już coraz mniej, teraz już tak koło miliona, tam to już jest wersja ostateczna. Więc kłamstwo oświęcimskie oznaczałoby teraz podważanie tej liczby, no tam mniejsza z tym. I przez 20 lat nikt nie zauważył, że ten artykuł 55 to ogranicza wolność słowa, swobodę badań naukowych i tak dalej. Nikt tego nie zauważył. Dopiero kiedy Polska spróbowała użyć takiego samego narzędzia, tego samego narzędzia dla ochrony własnej reputacji, no polskie obozy zagłady i tak dalej, i wprowadziła artykuł 55a, na tym polegała nowelizacja, który tam przewidywał karalność tego kłamstwa obozowego, że tak to nazwę. To klangor się podniósł na cały świat, aż pod niebiosa. I tam klangor jeszcze nie był taki może ten, chociaż to było takie przygotowanie artyleryjskie, a główna salwa padła właśnie z Departamentu Stanu. Rzeczniczka Departamentu Stanu ostrzegła Polskę, że jeżeli się nie opamięta i nie wycofa tej nowelizacji, to zagrozi swoim interesom strategicznym. No to była poważna, jak to gitowcy mówią, poważna zastawka.
No to zresztą nawet i skłania do postawienia innego pytania. No dobra, jeżeli z powodu takiej, no bądź co bądź drobnej sprawy możemy zagrozić swoim interesom strategicznym, to co nas może czekać, jak będzie naprawdę niebezpiecznie? Naprawdę niebezpiecznie. No to jeden taki przykład, jedna ilustracja. No i co się stało? Polskie władze z podkulonym ogonem tę nowelizację anulowały. Tak, a jeszcze, a puenta jest taka, że rządowa telewizja przedstawiła to jako sukces. Dlaczego? Ano, bo cały świat o nas mówił. Rzeczywiście, to prawda. Tylko ja to porównałem, że to przypomina mi taką sytuację kobiety, która właśnie przed chwilą doświadczyła gwałtu zbiorowego i wybiega na ulicę i woła do przechodniów: patrzcie, jakie mam powodzenie u mężczyzn. To trochę tak. Drugi przykład to jest urodziny Hitlera. No to pamiętamy, że ekipa TVN-u podróżowała przez głębokie lasy koło Wodzisławia Śląskiego i nagle usłyszała odgłosy urodzin Hitlera, tam gdzieś z głębi puszczy. I kierując się tymi odgłosami, tam trafiła na polanę, gdzie te urodziny się odbywały. I wszystko sfilmowała, ale nie puściła tego na antenę. Tylko 9 miesięcy później, właśnie kiedy w Stanach Zjednoczonych rozpoczynały się prace nad ustawą 437. No i oczywiście, no ja, tu naziści tu świętują urodziny Hitlera, tu w lasach, tu siedzą, jeden nazista na drugim, trzecim pogania. No to wiadomo, że nie można tu żadnego pobłażania wobec takiego kraju, takiego Bantustanu tutaj zastosować. No ale pojawiły się takie pogłoski, że to było zainscenizowane, że tam jakiś się zgłosił do prokuratury jegomość, który powiedział, że dostał 20 tysięcy od jakichś nieznanych sprawców, którzy mu tam zamówili te urodziny Hitlera, a potem przyjechała ekipa i to sfilmowała, jak oni tam to zaaranżowali. No i niezależna prokuratura wszczęła śledztwo. I co się wtedy stało? Pani Georgetta Mosbacher powiedziała, jak jeszcze ktoś się będzie czepiał TVN-u, to ja mu ruski miesiąc pokażę. No i oczywiście natychmiast <laughs> śledztwo zostało zakończone i tyle. A pan Bertolt Kittel, który właśnie taki słuch ma wyostrzony, to dostał nagrodę.
Także no tak nasze władze reagują na tego typu, to są bardzo słabe naciski zresztą, a tu proszę.
Ale kto mógłby? Czyj głos byłby na tyle znaczny, że mógłby coś zmienić, mógłby ten nacisk rzeczywiście wywrzeć
Proszę pani, no proszę pani, znaczy nacisk na kogo?
na Stanach?
Na Stany Zjednoczone?
Tak.
Mówię tylko,
Znaczy no przyjść i tak i powiedzieć, tak, że wchodzimy z NATO, jeżeli...
to jest okazja, powiadam, raz na 4 lata się trafia nam i albo z niej skorzystamy, albo nie skorzystamy, potem już nie będziemy mieli żadnej.